Nim zaczniemy podcast, chciałabym poprosić o wybaczenie słabszej jakości tego odcinka, czy też pewnych zakłóceń w poprzednim nagraniu. Ufamy, że z każdym odcinkiem nabędziemy nowego doświadczenia i będzie to widoczne również w jakości.
Hej, hej, tutaj Ania Dzieciątko. Już nie mylę się, że jestem Zabłocka. Zabłocka ja byłam bardzo długo i nie wracam do nazwiska Zabłocka, chociaż bardzo je kocham. Piękne jest w ogóle. Dzieciątko też piękne, urokliwe. Więc dzisiaj kontynuujemy wyznania singielki z 37-letnim stażem. Tak zwany dziennik, nie Bridget Jones, ale dziennik Anny Zabłockiej. A więc kontynuujemy historię z Anglikiem. Piszemy sobie, idealnie do siebie pasujemy. On mówi o tym seksie analnym, ale nie tylko o tym. Ja to bagatelizuję, on do tego nieustannie wraca. Ja próbuję to punktować, mówić, że mi się to nie podoba. Ja w ogóle nie chcę wchodzić w tego typu retorykę, bo jest za wcześnie, szczególnie, że nawet ciebie, człowieku, nie widziałam. I próbuję zbijać temat i on oczywiście się daje, przez to jeszcze trochę bardziej zamydla mi oczy. Ja mam podróż biznesową do Londynu i łączę to z propozycją spotkania się z tym człowiekiem. Pytam, czy chciałby się spotkać. On jasne, jasne, super, bardzo fajnie. Natomiast jestem w Londynie, tam mamy dogrywać szczegóły tego spotkania. Kolega zniknął. No nie, akcja powtórka. Nie pojawia się na tym spotkaniu, w ogóle nie było nic dograne, więc ja ten dzień mam wolny na przemyślenia i przepłakanie. O co tutaj chodzi? I nie wiesz, czy wybrał kogoś innego, czy tylko się ze mną bawił, czy był uprzedzony może do Polek. Nigdy się już tego nie dowiedziałam. Następnego dnia była niedziela. Poszłam do kościoła Hillsong na Oxford Street i usłyszałam bardzo ciekawy fragment z Psalmu 23, dobrze mi znany. Moja łaska i dobroć w jednym tłumaczeniu jest będą ci towarzyszyć, ale tutaj było pięknie przetłumaczone, będą się za tobą uganiać, będą za tobą biegać. I powiedziałam załzawiona Bogu, że nie do końca definiuję tą Jego łaskę i tą dobroć i jak one w tej sytuacji za mną gonią i co tu ma być dobrego, ale ufam Tobie. Ja Cię czasami nie rozumiem, natomiast nie mam zamiaru przez swoje jakieś decyzje, a może i pomyłki, Tobie mówić, że coś Ty tutaj zawiniłeś. Ja chcę ufać Tobie, wiesz, że mnie chronisz i Ty nad każdą sytuacją panujesz. A dodatkowo temu mężczyźnie, pamiętam, pożyczyłam dużo dobrego. Wyszłam z tego kościoła i zaczęłam spacerować na Oxford Street i modliłam się, błogosławiąc mu w każdej dziedzinie jego życia, niezależnie kim jest, jaki jest, co robi, co nim kierowało, będąc ze mną w kontakcie.
Na pewno nie napisałam mu elaboratu, wyrzutów, wiecie, emocji, takiego, co, jak ty potraktowałeś mnie, ja tu jestem, specjalnie przyjechałam, też specjalnie byłam w pracy, ale ja tu jestem, już nie mogłeś z tego skorzystać, naprawdę cię nie kusiło, żeby pójść z dziewczyną na kawę. Nigdy się tego nie dowiedziałam i tych maili nie pisałam. Jaka lekcja z tego płynie? Dla mnie, może dla ciebie. Wszelkie gadki natury seksualnej, podteksty erotyczne, pytania o bieliznę i typy zbliżeń w formie żartu. Miałam też jednego z pewnej chrześcijańskiej aplikacji polskiej, który się ze mną przyjaźnił. On pisał, ja już dawno sobie go olałam, ale bardzo częste pytanie z jego strony to było, jak właśnie mam bieliznę, bo jego fetyszem były stringi. Ciągle o to zapytywał. No po prostu doprowadzało mnie to do szaleństwa, świrze. Nawet mnie nie widziałeś, nawet mnie nie znasz, a kusisz się na pytania, które zadaje mąż żonie. Nie masz prawa tego robić, bo mi to uwłacza mojej godności. Więc one są niedopuszczalne w żadnej formie, czy w formie żartu, czy wprost. One są niedopuszczalne, one są nieeleganckie. Jeśli mają miejsce, mimo twojej prośby, że sobie nie życzysz, a polecam ci mieć taką prośbę i polecam ci mieć ten standard, że poznawanie się i ten czas przed związkiem, w ogóle ja tu jestem za seksem w małżeństwie, a więc tym bardziej dla mnie ten temat był oddalony bardzo daleko w czasie, ale on zamydla oczy, więc jeśli wprowadzony w pisanie, on po prostu skupia, tylko rozbudza, pobudza zaognia. Więc jeśli facet dalej pisze, mimo że ty poprosiłaś i mówi, że chcesz to zatrzymać na później, to jest przejaw faceta, który najprawdopodobniej nie do końca panuje nad sferą seksualną, nie do końca panuje nad uzależnieniem może od pornografii, skoro nie może się pohamować. On ma przede wszystkim poznawać ciebie, kim jesteś, jaka jesteś, co lubisz, więc objawem tego, że facet jest tobą zainteresowany, a nie twoim ciałem i seksem, jest to, czy on pyta o ciebie, czy on jest ciekaw ciebie, on chce poznać właśnie ciebie. Seks? Każdy facet o tym tego pragnie, my też. Ale piękno jest w tym i dojrzałość jest w tym, że on potrafi sobie odmówić, że on potrafi poczekać. On wie, że nie będzie sobie zamydlał oczu, bo chce poznać kobietę. On będzie mieszkał potencjalnie kiedyś z tą kobietą, z tym charakterem, a nie tylko siedział z nią w łóżku, więc chce wiedzieć, kim ona jest. Ja tutaj niestety trochę przegapiłam ten moment, bo zbagatelizowałam wszelkie gadki tego pana, bo wydawał mi się tak fajny, tak mój, tak przystojny głos, jaki on miał głos z tym brytyjskim akcentem, Boże. No nic, nigdy do tego nie doszło i dzięki Bogu. A mówiąc jeszcze o aplikacjach randkowych, to potem był inny, oczywiście było wielu, ja teraz wielu w sensie gdzieś tam wysyłało jakieś wiadomości, tak, bo jak jest się online, to tam masowo się dostaje różne wiadomości. Ja tylko tutaj mówię o tych, z którymi jakoś tam odpisywałam i byłam w kontakcie i coś tam się zadziało.
Rozmownego. <laughs> Oczywiście. Był też taki, skąd on był? Chyba z Egiptu, ale mieszkający w Stanach już wiele lat. Myślę, o, też ciekawa kombinacja, fajnie, wyprowadził, tutaj studiował. No ale kolega w którymś momencie wysłał mi zdjęcie swojego członka podczas wykonywania czynności na M. No, niemal zwymiotowałam. Wtedy zawiodłam się totalnie randkowaniem online, odeszłam z randkowania na dobre, tak mi się wydawało. W międzyczasie przeżywam życiowy przełom, jeśli chodzi o kierunek mojej służby Bogu, mojego wolontariatu, bo równolegle z moimi studiami i potem równolegle z pracą zawsze byłam zaangażowana w wolontariat i w służenie ludziom. Najpierw w tej duszpasterstwie akademickim, a później pojawiła się propozycja, by razem z przyjaciółmi założyć nową wspólnotę Kościół Dom. Czyli możliwość, otwarte drzwi, coś rozwojowego. I jestem wtedy już po 30 i mam myśli tego typu. I co? I znowu cały swój wolny czas poświęcisz na to miejsce, przecież to ogrom pracy. Zamiast skupić się na mężu, to ty znowu będziesz latać po scenie. Wokół już same pary, oni mają temat ogarnięty, mogą się angażować. A ty? I te natrętne myśli po prostu zawładnęły mną. One wypełniły mnie jakimś takim lękiem, by się w to zaangażować, bo coś mnie ominie. Wydawało mi się, że zmarnuję sobie życie, jak znowu będę fikać po scenie i faceci znowu będą myśleć, że ona jest bardzo silna. Porozmawiałam wtedy, potrzebowałam tej rozmowy z starszą kobietą, przyjaciółką, taką kobietą, którą znałam z kościoła, której zaufałam. I okazało się, że najtrudniejsze to właśnie podjąć decyzję. Czasami to bycie w rozkroku jest okrutne, bo nam się wydaje i to jest dobre, i tu jest takie wyzwanie, tu takie wyzwanie, a z czegoś nie chcę stracić. I opowiedzieć się po jakiejś stronie to jest najgorsza, najgorsza sprawa, ale podjęłam decyzję, że wchodzę w ten projekt. I co? Wszelkie lęki w tym momencie odeszły i wypełniła te lęki ekscytacja. I co? I wszystkie te lęki w pewnym momencie odeszły, a w ich miejsce wstąpiła ekscytacja, wiara, nadzieja na to, co przyniesie przyszłość w tej kolejnej dekadzie, właśnie w tym projekcie. To było niesamowite, tak jakbym wygrała jakąś bitwę z przeciwnikiem, który bardzo nie chce, bym ja tu się dedykowała. Bardzo było to ciekawe doświadczenie i ta decyzja moja doprowadziła do powstania niesamowitego miejsca, obecnie na Gotarda 16 na Mokotowie, dzięki któremu wiele osób poznało Boga, odnalazło nadzieję, przemieniło swoje życie, ich dzieci zaczęły uczestniczyć w tym miejscu i mają niesamowitych rówieśników, gdzie uczą się o Bogu. I ja mogłam to miejsce współtworzyć 6 lub 7 lat. Jaka lekcja z tego płynie?
Mądrzy doradcy to skarb i warto do nich pójść po mądrość. Ich pokój, spokój, opanowanie, życie, które Cię inspiruje, niech to będą właśnie takie osoby, niech przyjdą z poradą, z jakimś podzieleniem się. To było w tamtym momencie tak bardzo mi pomocne, bo w singielstwie może pojawić się mnóstwo drzwi. A to wyjazd, a to wycieczka, a to jakieś wyjście, może samotne. Czemu nie? My czasami im starsi jesteśmy, to wolimy pozamykać te drzwi, a po co, bo już nam się nie chce, a co to będę się ubierał, będę się pakować. A czemu nie? No właśnie, będąc singlem mamy jeszcze czas, mam więcej czasu na delektowanie, smakowanie tego życia. I to właśnie robiłam i to mi się tak na maksa podobało w moim singielstwie. Później przyszedł czas na długie szkolenie z poradnictwa rodzinnego. Prawda jest dwojaka. I chciałam się szkolić w temacie poradnictwa rodzinnego i chciałam poznać pewnego mężczyznę, który mieszkał w okolicy. Ostatecznie ten mężczyzna nie był mną zupełnie zainteresowany, olał mnie, to tak krótko mówiąc, ale zakradłam się, tak by go chociaż poznać, zapoznać i pokazać się, oto jestem, w razie jakbym ci się spodobała. Ale ten krok zapisania się na poradnictwo doprowadził mnie do napisania ważnej dla mnie pracy, pierwszej z zakresu singielstwa. Pokusiłam się o to, 2014 rok, pokusiłam się, by zbadać ten temat, by go zauważyć, by go nazwać i zbadać go, bo widziałam, jak wielu singli wokół mnie się kręci. I tu mam wrażenie, wykluwa się moje życiowe powołanie z tego ciernia singielstwa, gdzie ja ciągle pragnęłam być z kimś, gdzieś tam próbowałam ciągle te zawody. Przecież każda z tych sytuacji, którą się tutaj dzielę, ona nie była łatwa. To był pewien smutek, to była nadzieja, która się rodzi, nagle ząg, a nie, no tak, tak jak zawsze, wyszło jak zawsze. I tutaj zgłębiam ten temat, widząc w nim taką przestrzeń do głoszenia, do mówienia innym, do dzielenia się moim doświadczeniem, gdzie też zauważam, że już we wspólnocie Dom też towarzyszę kobietom w ich drodze singielstwa, bo nierzadko mi idzie lepiej przechodzenie przez ten stan. Moją pracę zaliczeniową podłapała kochana Alinka Wieja, jedna z wykładowczyń, organizatorka tego poradnictwa, która już jest u Pana, niestety. I później wydała artykuł na podstawie mojej pracy w czasopiśmie Nasze Inspiracje. Potem były moje kolejne artykuły, bo zaczęto się do mnie zwracać z wydawnictwa od Alinki, bym pisała do naszych inspiracji właśnie o singielstwie. I to był mój pierwszy czas na gromadzenie w ogóle przemyśleń, co ja w tej sferze myślę, takiego, wiecie, świadomego nazywania tych rzeczy, bo umówmy się, mam już 34 lata, nic się nie dzieje.
I dopiero tam pamiętam, wylewałam te myśli, pisząc, to mi się tak klarowało, że to nie jest zmarnowany czas, przecież ja się szykuję do małżeństwa. I miałam właśnie takie nieodparte wrażenie, że ja jestem coraz lepsza, jestem dojrzalsza, jestem większym kryształem. Jaka lekcja z tego płynie? Wykonywać delikatne kroki, być obok, dawać o sobie znać, jeśli ktoś nam się podoba. To taka lekcja, wiem, że tego nikt się nie spodziewał, ale właśnie nawiązuję tu, jak podeszłam do tego chłopaka. Tu się zaczęły takie moja większa odwaga, hej, może dam zielone światło, takie wychodzenie z tej sfery, a ja tu w ciszy będę czekała, pomacham, może Pan mi objawi, no nawet nie pomacham, tylko będę czekała, bo może Pan Bóg mnie z nim sam połączy. Takiej cichej myszki nie chcę się pokazać. W ostateczności, jeśli nie będzie zwrotu akcji z jego strony, to ja się usunę, tak? Nie będę nad tobą stawała, nie będę udowadniała, że warto, ale chcę się pokazać, chcę się dać poznać. Wpada w moje ręce książka Istota małżeństwa Tima Kellera. Jejku, jak ona niezwykle poszerza moje rozumienie małżeństwa. To był po prostu inny świat, inny level definicji małżeństwa w porównaniu z poradnikami, które do tej pory słyszałam i czytałam. Dostaję zaproszenie na wielką konferencję dla kobiet. Ponad 1000 kobiet w hotelu Gołębiewskim w Wiśle. Jeśli słuchasz tego podcastu i byłaś na tej konferencji, napisz koniecznie do mnie wiadomość, bo to było moje pierwsze, bardzo krótkie wystąpienie właśnie o singielstwie. Pierwszy raz w formie mówionej niż pisanej. Miałam taką energię, taki flow, tak czułam, że to wypływa prosto z mojego serca i chciałam nieść nadzieję wszystkim kobietom, które czują się przytłoczone i w końcu powiedzieć: nie, babki i mamy, mimo że robią presję, nie muszą mieć racji, możesz kwitnąć. I widziałam, jakie to zrobiło poruszenie wtedy na sali. Mówię, wow, ja muszę mówić, mówić o tym głośniej. I w ogóle czuję, że w tym okresie ja tak lecę duchowo. I to życie jest moje takie kwitnące, zaangażowane, pełne. Służę w kościele dom, nieustannie w zasadzie dalej wspieram kobiety i inne w jej drodze. Tak troszkę prowadzę konsultacje wolontaryjnie i z miłością, w przyjaźni. I tak bardzo zauważam, że naprawdę małżeństwo samo w sobie, ono nie może być celem. To nie może być cel mojego życia. Jakże byłoby płytkie życie, jeśli miałabym tylko dążyć, by wyjść za mąż. Cóż z osobami, które nigdy nie wyjdą za mąż, albo może mąż, żona umiera w którymś momencie. Czy moje życie traci sens? No nie. I widzę, że ja mam głębsze życie, głębsze życie z Bogiem i to mnie naprawdę napędza. A jednocześnie mam wpadki, moje wpadeczki, jak przygodny pocałunek na wakacjach na Cyprze.
Czy to samo na wakacjach we Włoszech. No wstyd się przyznać, bo to totalnie nie moja liga zachowania, a jednak cielesność, gdzieś pragnienie przygody, ekscytacji, to uczucie, że czujesz się atrakcyjnym, że kogoś pociągasz. I pokutowałam z tego, bo ani było to bezpieczne, ani przyszłościowe, ani w sumie ostatecznie miłe.
Lubicie randki w ciemno? Ja pamiętam, uwielbiałam oglądać Randkę w ciemno w telewizji polskiej. Nie wiem, czy pamiętacie ten show. I taka randka w ciemno mi się przytrafiła. Mój przyjaciel muzyk powiedział, że przyjeżdża z Jerozolimy. Też znany muzyk na takie duże koncerty w Polsce, bożonarodzeniowe. I czy chciałabym się z nim spotkać, bo on widział moje zdjęcie, mój kolega mu pokazał, bardzo mu się spodobałam. I czy bym chciała? I ogólnie od razu się zgodziłam, szczególnie, że okazało się, że ja tego kolesia gdzieś już kiedyś na Facebooku widziałam i też mi się spodobał. I sobie pomyślałam, wow, jaki zbieg okoliczności, Boże, może coś tutaj knujesz. Więc bez żadnego namysłu się zgodziłam. Przede wszystkim ja też lubiłam, jak ludzie chcieli mnie wyswatać, jak jakaś para, małżeństwo, znajomi pomyśleli o mnie w kontekście jakiegoś tam człowieka w rodzinie czy w znajomych i pamiętali, że ja nikogo nie mam. Fajne to jest. Uważam, że pary, jeśli mnie słuchacie, jeśli macie takie osoby wolne w swoich kręgach pracowo-rodzinnych, mówcie o tym singlom. Niech sobie idą na kawę, pogadają, niech podejmują decyzję. Umawiamy się w Nero w Warszawie, pozdrawiam Nero, uwielbiam. Wchodzę i jest bardzo przystojny człowiek, po 30, troszkę starszy ode mnie. Od razu nam klika w rozmowie, bardzo fajnie spędzamy czas. Jednak to, co tak trochę mi się rzuca w oczy, to to, że on bardzo szybko, w zasadzie od pierwszych chwil ma takie maślane oczy, wpatruje się we mnie jak w obrazek i w zasadzie ta rozmowa niby jest neutralna, a tak naprawdę już wprowadzany jest delikatny podtekst. Też nie szczędził sobie pogłaskania mnie po ręce. Pamiętam, jak wróciłam do domu, to dostałam szereg różnych wiadomości już takich z wyznaniami, jaka to jestem piękna, jak pięknie wyglądałam, jaka to jestem i co on odebrał, jak on to postrzega, to spotkanie. I to nasze spotkanie przerodziło się w spotykanie się. Nie nazwę tego związkiem, ale takim situationship, bo z mojej strony było to ciągłe taka niepewność i taka niewiedza, czy ja w tym powinnam w ogóle być. Już mówię dlaczego. Przede wszystkim od samego początku wydawało mi się to dziwne, że on na drugim, trzecim spotkaniu powiedział mi, że kocha, że wyznał to uczucie wprost. I tak jakby oczekiwał, że ja to samo odwzajemnię bardzo szybko. Podobne wyznania i myśli o przyszłości typu, że będziemy rodziną, która przy kominku będzie jadła marshmallow w święta Bożego Narodzenia i co my będziemy robić o poranku, tego typu opisy padały bardzo, bardzo szybko, gdzie ja nie zauważyłam, że on chce mnie poznawać. On za dużo nie zadawał mi pytań, on jak wziął to za pewnik, że jestem fajna, dobra i do niego pasuje, gdzie byliśmy po dwóch, trzech spotkaniach i jakby on już nie widział potrzeby poznawania mnie więcej, uznał, że on mnie kocha.
Było to dla mnie takie trochę alarmujące, natomiast dawałam temu szansę, ponieważ też wiedziałam, że pochodzi z rodziny alkoholowej. Wiedziałam, że on sam jest osobą nawróconą, bardzo gorliwą i dużą pracę wykonał, żeby być w innym miejscu, ale wiedziałam, że pewne rzeczy są nieprzepracowane i to budziło moją potężną, potężną niepewność. Druga rzecz, która zwróciła moją uwagę, oprócz takiego bombardowania wiadomościami i treściami, które nie są adekwatne do etapu, na którym jesteśmy, były jego bardzo duże długi i wiedziałam, że on nie ma planu na ich spłacenie. On nie ma pomysłu, jak to zrobić, nie wie, jak to zrobić i tak naprawdę zamierza z tym żyć i powolutku je spłacać. To zaczęło mnie przerastać bardzo szybko. Ja nie dopuszczałam go za bardzo później już do siebie, więc po tych 3 miesiącach takiego poznawania się, ja postanowiłam to zerwać i zamknąć ten temat. I wówczas ta wielka, kwiecista, poetycka, oddana miłość w jedną sekundę, jedną wiadomość przerodziła się w jad, który zaczął sączyć w moją stronę. To, co tak kochał po pierwszym spotkaniu, to, co mu się tak mega podobało, nagle stało się dla niego ohydą i zaczął rzucać oszczerstwa i takie okropności zaczął wsadzać w moje usta, których ja ani nie miałam na myśli, ani nie zrobiłam. Więc lekcja, która dla mnie wypłynęła, jest taka, by być czujnym na tak zwane bombardowanie miłością, love bombing. Na to, jeśli ktoś mówi za dużo, wyznaje za dużo, nieadekwatnie do momentu, na którym jesteście. Więc na jakich bazie, na jakich faktach, na jakich doświadczeniach, na co żeście razem przeżyli, że on doszedł do takich, on doszedł do takich wyznań. Więc bądźmy na to czujny, możemy wpaść w taką pułapkę, będąc tacy na głodzie, kiedy pragniemy bardzo miłości, kiedy dawno jej nie było, uważajmy, by w to nie wpadać. Zawsze zadawajmy sobie pytanie, na jakiej podstawie on do takich wniosków doszedł. Czy czas, czy liczba spotkań, wspomnień i tak dalej. Więc moja jerozolimska, żydowska przygoda, choć perspektywicznie to wyglądało tak jezusowo, niestety, stety, dzisiaj mówię stety, zakończyła się.
W marcu 2018 roku otrzymuję zaproszenie na wesele Eli i Michała. Już sytuacja z panem z Jerozolimy jest wyczyszczona, bo to był styczeń. I Ela mi mówi, że w czerwcu jest ślub i Ela do mnie tak mruga, mruga okiem, rzuca oczko i mówi, tylko Ania, przyjdź sama, bo mamy dla ciebie kogoś. To znaczy chcielibyśmy, żebyś kogoś poznała, a na zaproszeniu napisane z osobą towarzyszącą. Ja to koduję i pamiętam, co ona mi powiedziała, ale czas mija, chciałoby się z kimś popisać, chciałoby się spróbować. No jak czas mija, no to szkoda ten czas marnować, więc wracam na randkowanie online i na apkę.
Ostatni raz w moim życiu. Poznaję kogo? Uwaga, Amerykanin. No ja to mam szczęście. Uwaga, cowboy. <laughs> Przydałaby mi się tamta spódniczka, <laughs> co miałam <laughs> jeszcze na początku randkowania. No może nie na co dzień nosił ten kapelusz, ale kapelusik miał. Ale ja nauczona już doświadczeniem, że nie tracę czasu, konkrety, od razu proponuję kamerkę, jedziemy, wiadomości głosowe i rozmowy właśnie na wideo. Dużo gadamy, mega dużo gadamy, fajnie, głęboko, wierzący, praktykujący, kochający Pismo Święte i wyczuła się ta chemia nawet przez internet. I widać, że on też inwestuje, jemu się chce i widzę, że jestem na ekskluzywność, zresztą już zdążyłam zapytać, czy jest z kimś jeszcze w kontakcie, no nie. I mówię mu, że dostałam zaproszenie na wesele, że idę na wesele, że w czerwcu. On mówi, o, to ja do ciebie przyjadę i będę twoją osobą towarzyszącą. I kupuję bilet. Ja mówię, o, no super, zgłaszam Eli, że będę z kimś. Ona, serio? Ale dzięki Bogu sprawa się z nim komplikuje. Nawet tutaj nie będę mówiła o co, bo może to być dość niezrozumiały argument, ale dla mnie było tak oczywiste, że to będzie tak wielka kość niezgody między nami, że po prostu chyba go rozszarpię. Ale też on się tak trochę inaczej podłamał w swoim przekonaniu, że on chce inwestować w relacje na tak dużą odległość i racja. Też na jego miejscu byłabym ostrożna. Za duży koszt, daleko odległość, trzeba mieć naprawdę jakieś przekonanie albo duże pieniądze, żeby w tak dużą relację na odległość przez internet inwestować, ale cuda się zdarzają. O, Justi Szczucka i Kenny Cartel. Piękna, piękna historia miłości, zakończona sukcesem. Aha, no i dodatkowo mój kolega, nazwijmy go dzisiaj może Brian, kiedyś pokazuje mi zdjęcie, tak się wystroił w którąś niedzielę. Ja patrzę, czarna koszula, czerwony krawat i ten kapelusz i takie buty trochę z zadartym przodem do góry, pantofle. Nie! <laughs> Na szczęście no, to nie był główny argument, dlaczego się rozstaliśmy, ale nie przyjechał. Bilety zwrócił, a ja powiedziałam Eli, że przyjdę sama. Ale tę historię w większym szczególe opowiem później. Poproszę też Adama, żeby on też opowiedział swoją perspektywę, bo myślę, że jest ona również bardzo, bardzo ciekawa. A finalna prawda jest taka, że Kościół Dom, ta wspólnota, którą współtworzyłam, a której tak się bałam, pamiętasz, jak o tym wspominałam, ostatecznie staje się miejscem, gdzie na patio, na potańcówce, którą organizowałam razem ze swoją wspólnotą, zostajemy parą z Adamem. Czyli to miejsce staje się miejscem mojego związku.
Bałam się przecież, że będzie zupełnie inaczej. Szok! Ile by mnie ominęło, gdybym nie weszła w te otwarte drzwi i nie podjęła się wyzwania. Mam nadzieję, że kolejna seria o tym, jak się poznawaliśmy w szczególe z Adamem i lekcje, które stamtąd płynęły, będą dla Was równie inspirujące. Ale też jestem ogromnie ciekawa, jak lekcje z tych 3 odcinków, które nagrałam, w większym szczególe, to chyba jeszcze nigdzie się nie wypowiadałam. Nawet moje dzienniki fizycznie pisane <laughs> tego nie mają, bo skończyłam je pisać na etapie liceum.
Masz ochotę na spotkanie na żywo? Razem z moim mężem Adamem organizujemy duże wydarzenie. Mars i Wenus. Jak przekuwać różnice na miłosne spoiwo. Tym razem 18 maja, Warszawa. Opis wydarzenia i bilety znajdziesz na stronie event.jestmilosc.pl. Sprawdź w opisie tego odcinka. Do zobaczenia w realu.